Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest program z serii Ciężarówki. Dzisiaj o nieprzyjemnej sprzeczce kierowców z pracodawcą w towarzystwie bojówki oraz o udogodnieniach dla kierowców na zachodnich stacjach benzynowych. Informacje pochodzą z portalu trans kropka info kropka p l. Do nich należą prawa autorskie, ale korzystam z ich artykułów na prawie cytatu. Od kilku dni na parkingu A pięć koło Grafenhausen strajkowali kierowcy z Uzbekistanu i Gruzji. Powodem był pięćdziesięciodniowy brak wynagrodzenia od pracodawcy. W piątek na miejsce przyjechał przedstawiciel przewoźnika w towarzystwie uzbrojonych ochroniarzy z grupy Rutkowski Patrol w celu wzięcia, y, pojazdów, które do niego należały. Doszło do bójki, kierowcy nie dawali za wygraną, a obie strony rozdzieliła policja, bojówkę i przedstawiciela aresztowano. To zachowanie było nieodpowiednie, nie dość, że kierowcy nie dostali wypłat, przedstawiciel przewoźnika wyraził jeszcze mniejszą empatię, sugerując wykorzystanie siły fizycznej w celu odzyskania sprzętu. Jeśli to oczywiście nie było w sposób oczywisty, y, bezpośredni cel tych działań. Niedawno oddano do użytku dwa duże, bezpieczne parkingi. Znajdują się one w Punta del Sebo i na nabrzeżu Pechina w obrębie portu Almeria. Nowe kompleksy postojowe składają się z trzystu trzydziestu trzech Punta del Sebo i dwustu pięćdziesięciu siedmiu Almeria miejsc parkingowych objętych ochroną gwarantowaną przez ogrodzenie, oświetlenie i kamery. Poza miejscami postojowymi kierowcy będą mogli skorzystać z punktów gastronomicznych, pryszniców, pralni i miejsc relaksu. W porcie Antwerpia Brugia również można znaleźć tego typu chroniony obiekt z dwustu osiemdziesięcioma miejscami postojowymi oraz usługami, czyli z prysznicami, punktami z automatami spożywczymi oraz z dostępnym internetem. W planie jest wyposażenie tegoż parkingu w ładowarki elektryczne. Rozwiązanie bardzo korzystne dla kierowców zawodowych, oby takich punktów było więcej, nie tylko na zachodzie, ale też w Polsce i też w Europie Południowo-wschodniej, wschodniej oraz jeszcze w Europie Centralnej. Program był króciutki, no niestety, spotkamy się jutro na nowinkach oraz jeszcze w planie jest nagranie programu z serii Kolej, ale nie wiem, czy on się pojawi w poniedziałek, czy on pojawi się we wtorek.
Luźny monolog jest planowany na jutro. Czy się pojawi? Mam nadzieję, że tak, bo jest dużo informacji, o których chciałbym powiedzieć, a o których nie powiedziałem z tego względu, że już długo nie było tego luźnego monologu. Ja Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za uwagę. Ja jestem Krzysiek, a to był program z serii Ciężarówki i życzę dobrej nocy, bo nagrywam to o za piętnaście dwunasta i życzę Wam wszystkiego dobrego. Na razie.